Ona Irina, w polskim dowodzie osobistym już Irena. On Mikołaj. Poznali się mając 16 lat, pokochali, wzięli ślub. Ich córka ma na imię Arina, a syn Daniel. Od lipca są obywatelami Polski, a także mieszkańcami Krosna Odrzańskiego. Czteroosobowa rodzina z Kazachstanu od pewnego czasu czuje się szczęśliwie w Polsce i w Krośnie Odrzańskim. Dzisiaj przedstawiamy ich historię.
Najlepszy wariant dla nas, dla asymilacji, pojechać do małego miasta. I jak wybraliśmy Krosno, my zobaczyliśmy różne gminy z moim mężem i on mi powiedział: oglądaj Krosno, Krosno nie tak dużo i to jest granica z Niemcach, okej. I oczywiście my podali nasze wnioski do 5-6 gmin, ale mieli nadzieję, że Krosno nas wybierze, jak repatriantów.
Losy tych repatriantów to historia rodziny, której marzeniem już od czasów dzieciństwa było przyjechać do Polski. To również na przykład historia dziecięcego obrazka. Irena, mając 6 lat, namalowała pociąg do Polski.
Mamy taki obrazek, miałam tylko 6 lat i namalowałam taki obrazek, to jest pociąg do Polski. I to było w mojej głowie z dzieciństwa, że ja chcę wrócić się do Polski. Mój dziadek został wydalony, kiedy miał tylko 7 lat z jego rodziny do Kazachstana. I kiedy nie przyjechaliśmy do Kazachstana, niestety jego matka zmarła za rok i jego siostra też zmarła. I to było taka, ja myślę, że to było bardzo trudno dla mojego dziecka o tym rozmawiać, ale on dużo mnie powiedział o polsku, dlatego ja mogę tak rozmawiać po polsku, jak teraz ja rozmawiam.
Na całą rozmowę z Ireną o historii i teraźniejszości zapraszamy tuż po serwisie.